Hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony L L B K I, a dzisiaj znajdujemy się w kolejnej grze serii Whack Your, e, mianowicie Whack Your Zombie Neighbour, nasz e, Scorum Edition. Nasz sąsiad e, niestety powstał z martwych, aby znowu nam podokuczać i znowu nam poprzeszkadzać. Zobaczmy, czym tym razem. Nie wiem dlaczego, ale po prostu ta seria gier akurat bardzo dobrze się przyjmuje na kanale. No to co, no to spróbujmy, zobaczmy, zobaczmy, co możemy zrobić tym razem sąsiadami, sąsiadowi. Tak, okej. Okay. Typowe osiedle, prawda, mamy kosz, mamy nasz garaż, mamy tutaj również i nasz, nasze podwórko i my sobie tutaj chillujemy z, z dziewczyną bądź żoną, tak. No ale oczywiście, o, już basen w ogóle wybudowaliśmy, ale oczywiście u sąsiadów się tłuką, tłuką i nasz sąsiad staje się zombie. I panie, ła, ła, panie, no. Cóż, yy, dodajmy może narrację temu potem. Tak, i to było całe intro. I to jest takie coś w stylu: panie, kła, kła, panie, kła, głodny jestem, daj mi, daj mi panie swój mózg, kła. Kła, panie, bo, bo za darmo powinien mi pan dać ten mózg. Dobra, ile mamy opcji? Mamy tylko trzynaście, więc spoko, okej, ale można to łączyć. Połączmy w takim razie. Ta muzyka tutaj w tle. Szkoda, że jej nie słychać prawie. To źle zrobili. A można połączyć rakietę tenisową z drzewem i z kłodą? Okej, okay, moi drodzy, coś, coś nie do końca działało tak, jakbym chciał, więc na razie nie. Spróbujmy zrobić coś innego. Bo z jakiegoś powodu przeklikałem dosłownie wszystko i nie mogłem nic z tym zrobić. Więc spróbujmy na razie drzewo, tam była kłoda oraz, oraz cokolwiek to jest. Coś do rośnięcia chyba. Rozrostu roślin. Jakiś nawóz czy coś. No i co? Ten uśmiech naszego bohatera jest bardzo wymowny. Grażyna? Przepraszam, musiałem. Przepraszam. Janusz, wracaj do domu, bo ty pioku, ty jeden spod tego sklepu pieprzony, kładko byś krew ludzi pił i... Jakie to jest piękne.
Jakie to jest złe. Jakie to jest złe. Ta gra jest tak genialna. O Jezu. O Jezu, jakie to było piękne. Jakie to było piękne. Przecież raczej sąsiad się nie poruszy. Zakładam, że mogę przejść dalej. Oczywiście wszystko się wraca. No cóż, moi drodzy, to było, to było dosyć interesujące. O, i teraz jest jakaś rzecz, która już nie wymaga łączenia. No, nasza kobieta, jak widać, tutaj idzie. Tym razem. Bardzo swobodnym krokiem, sąsiad tam... On, on, on i tak daleko nie pójdzie. A to łuk był... Ym, jest, to jest łuk kompozytowy, jak się nie mylę. Yy, czym jest łuk kompozytowy, to sobie możecie wyszukać. Ale zobaczmy. Będzie chyba strzelanko do celu, co? W ogóle ta, jakby, jakby nigdy nic, prawda? No, chyba trochę słabo w ten cel trafiła. Ten pies, który go odciąga jeszcze. O jest, dobra. Zdecydowanie ktoś tutaj z łuku nie potrafi strzelać za bardzo, ale, ale ostatni strzał przynajmniej się udał. Czyli trzeba połączyć łuk z czymś. Zobaczcie, to jest fajne, że teraz nam pokazuje, że trzeba połączyć coś z czymś jeszcze. A weźmy może na razie, co tam jest? Znowu wędka, katana? Bo nie widziałem teraz. Jestem ciekaw, czy jeśli bym teraz kliknął na łuk, czy by chciał się z czymś połączyć w takim razie. Ale to wychodzi na to, że wcale ta gra nie będzie aż taka krótka, jakby się wydawało. Okej, co znowu pies go spróbuje odciągnąć? Tak, znowu, tym razem za skórę. O! Yy, jest, rapier, rapier bodajże tak się nazywało. Yy, Jezu, zapomniałem teraz nazwy, nazwy tego sportu po polsku. Po angielsku to jest fencing, ale zapomniałem polskiej nazwy tego. E, dziwne, że ona w ogóle mu odkryła tym mieczem cokolwiek, skoro ten miecz jest raczej przeznaczony do kłucia, do pojedynczych ym, ataków szpadą, aniżeli do, do czegoś takiego. No ale ja nie mam pytań, tak? Ja nie mam pytań. No, chyba, chyba całkiem nieźle jej poszło. Szermierka, tak się nazywał po polsku. Okej, teraz mi się przypomniało, przypomniało słówko. Nieźle. Nieźle. Powiem tak. To było, to było całkiem przyjemne, ale okej, skoro, skoro to nie wyszło, to mamy, znaczy skoro to nie wyszło tam z łukiem, to mamy jeszcze coś, co możemy zrobić. No zakładam, że koszykówka będzie najłatwiejszym, najłatwiejszy sposób na to to jest po prostu wrzucenie e, piłki do kosza, znaczy zrobienie czegoś z koszem i piłką. Pff, oczywiście skopa tego sąsiada.
Jestem ciekaw, co on będzie chciał z tym, z tym zrobić, bo ci ludzie, którzy tworzą tę grę, wiecie jakie, jaką oni muszą mieć kreatywność, żeby wymyślić tak popieprzone sposoby na zabijanie? Ja sobie tego nie wyobrażam. Jest i oczywiście ten kreskówkowy... Yy... O, muszę kliknąć w odpowiednim momencie. Oj, nie trafiłem. Nie, najgorzej. O kurde, ej, to są dodatkowe minigry podczas tego... To jest świetna część, muszę przyznać, że to jest świetna odsłona. Okej, zróbmy to jeszcze raz. Moi drodzy, znowu jesteśmy w tym momencie. Musiałem jeszcze na dodatek zestartować grę, ale udało nam się. Okej, trafiliśmy w to miejsce. Musimy zestartować grę, ponieważ coś przestało się... Coś przestało po prostu w niej działać. I zobaczmy, co nasz bohater wymyśli teraz. No. Czy ja myślę... Czy ja myślę to, co myślę? Że on będzie sobie zaraz tą głową grał w koszykówkę. Będzie ją próbował zrobić jakiś wsad albo coś. O Jezu, <laughs> jakie zło. Znaczy to było dosyć takie oczywiste pod tym kątem, jak już po tą siekierę poszedł, ale działa. To jest najważniejsze. Okej, no to co, moi drodzy? Yy, kolejny sposób na zabicie sąsiada już czwarty? Nie, trzeci nam wszedł. Okej, czyli mi się on zaliczył wcześniej, go przeskipowałem nawet. To nie wiem, weźmy coś do krykieta i zakładam, że skoro bierzemy coś do krykieta, to weźmy również i kij do krykieta i potrzebujemy jeszcze piłeczek do krykieta, na to wychodzi, bo raczej nie chcemy. Eee, to jest do tenisa. Przepraszam, nie do tenisa, tylko do baseballa. Eee, gdzie może być coś do krykieta? Tutaj są do golfa, to nie. Moi drodzy, znalazłem, okej, tutaj była ta piłeczka do krykieta. Ojejku, ja zapomniałem o tym, że ona jest tak, że ona tutaj była ukryta, bo ja rzeczywiście latając tutaj po ekranie gdzieś tam ją, gdzieś tam jej nie mogłem znaleźć. Yy, znaczy gdzieś tam ją znalazłem na początku i potem już jej nie mogłem znaleźć, okej. Czyli mamy to, mamy potrójne combo, moi drodzy. O nie mów, że go przybijesz do tego. Do ziemi. Klasyk, po prostu klasyk tych gier. Jezu, te gry są tak złe. Co on teraz robi? Drut kolczasty. Związał go drutem kolczastym i co? Teraz mu przebije głowę tym? Nie mam pojęcia, jak gra się w krykieta, ale to chyba dobry sposób, co? Dałbym za to dziesięć punktów, chociaż nie wiem, jak są liczone punkty w krykiecie. dziesięć na dziesięć, nie no, po prostu mistrzostwo świata. Jezu, jakie to jest złe, jaka ta gra jest zła. Yy, dobra, co, co w takim razie? To już mieliśmy, to jeszcze mamy polo, kijek do polo i coś jeszcze można użyć. Yy, po, w polo gra się chyba na koniu, nie? Chyba tak. Więc użyjmy konia. A to nasza kobieta teraz. No cóż, w końcu horse riding to jest bardziej dla niej coś. U, pięknie go zdzieliła.
Nice. Znaczy... Nice. dziesięć minut później. No, szybko tego konia bym powiedział, że osiodłała. Sąsiad trochę był nieprzytomny. I co, rzuca się na naszego gościa? Tak, ale zaraz tutaj właśnie nasza bohaterka, nawet go nie osiodłała, po prostu po niego poszła. Nasza bohaterka tutaj... Myślała... <gasps> Moje nowe Ferrari! Kobieto, coś ty zrobiła z moim autem! Moje nowe Ferrari! No, przepraszam, okej, koniec wygłupów, ale... Nie wiem, co byłoby gorsze, strata faceta czy strata Ferrari w tym wypadku. Przepraszam, musiałem. Okej, piłeczki golfowe same w sobie działają. Myślałem, że będzie do połączenia z rakietą od tenisa, znaczy do tenisa. Ale cóż. O, muszę używać myszki, żeby celować, tak? O, i udało się, wystarczyło... Co? A, coś jeszcze trzeba w takim razie. Okej, czyli samo to nam nic nie dało. A czekajcie, jeśli tego użyję teraz ponownie, chcę sprawdzić. Nie, to będzie musiało być użyte później, czyli jakby kolejność ma znaczenie, tak? Ej, to jest fajne, bo to jest więcej opcji niż się wydaje. Dobra. Jeszcze raz, znowu tak samo jak było wcześniej, no ale on nas i tak do, do, dogoni, tak? Bez, bez względu na wszystko. Ym, czyli kolejność jakby ma znaczenie w takim razie. Ciekawe, okej. A wiecie co? W takim razie weźmy sobie tej yy, dwie wędki. Zobaczmy, co nam da, co da nam dwie wędki. Czemu akurat kij wziąłeś? Po prostu przywali go, wrzuci do basenu? Mhm. Okej. Dziwne, że zombie potrafią pływać. W większości właśnie powiem wam, że gier czy filmów zombie w ogóle nie potrafiły pływać. A już patrzę na to, to tak sąsiad bardziej na zasadzie Kła Grażyna, kła, pomógł mi wyjść z tego basenu, kła. To za ucho, myślałem, że bardziej za szyję albo coś. Ja się dziwię, że mu ta żyłka nie pękła przy wadze tego sąsiada, patrząc, zobaczcie jak on wygląda. Ewidentnie no paręset kilo co najmniej, ta żyłka już dawno była, powinna była pęknąć. No i co, co mu zrobi tą drugą wędką? Za, za powiekę, no. Powiem tak. Zastanawiam się, co jest bardziej nierealistyczne i które zakończenie jest najbardziej głupie. I co, po prostu mu rozwali głowę w ten sposób. Co za nuda, no. Okej, okay, bo nie do końca ogarniam, co się tutaj dzieje.
Jakie nawiązanie do szczęk, okej. Jakie to było złe. Jakie to było złe. Okej, moi drodzy, udało się w takim razie. Hmm. Co nam jeszcze pozostaje? Eee, spróbujmy to. Plus drzewo już było. Nie wiem, rakieta tenisowa. O, to działa. I z drzewem? Okej. Czyli to jest mniej więcej to, co chcieliśmy zrobić wcześniej, tylko nam... Nie wiem, może kolejność była zła albo coś. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Ale okej, zróbmy to. Zobaczymy, zobaczymy, co to nam da. No w takim razie chyba mamy kolejne nowe zabójstwo, tak? Na to wychodzi. Bo tego chyba jeszcze nie robiliśmy, nie? Bo wcześniej robiliśmy z kłodą. Tak, robiliśmy z kłodą, a nie, zro nie robiliśmy z rakietą tenisową. I co, i znowu to, to drzewo wyrośnie na to takie fajne, tak? Na to, na tą grażynę. Okej, no to co? Do narracja się, moi drodzy, szykuje pewna. Fajna to wychodzi. Ech, Janusz. Janusz, ty pijaku, kurwa. Tyle razy już ci mówiłam, żebyś ty, kurwa, z tego monopolowego wracał do domu. Kurwa, tyle razy ci mówiłam. Tyle razy. Obiad gotowy stygnie. Mielony na stole. A też nam, kurwa, teraz wszystko będzie niszczyła. No super po prostu, przepraszam słownictwo, ale... Super, no yy, wspaniale. Tamta, tam jedna kobieta nam zniszczyła wóz, druga nam niszczy, niszczy dom. Super. O nie, jak, o jakie zło, o jakie zło. Jakie zło. To już wiadomo, do czego była nam ta maszyna potrzebna w takim razie. No cóż. A to jeszcze nie koniec. No, Janusz troszeczkę oberwał za siedzenie pod sklepem. Ale, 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 ale jest, jest dobrze, tak? Tak. Troszeczkę oberwał za to siedzenie pod sklepem i, i żulenie. O Jezu, jaka ta gra jest zła, to to jest aż piękne. To, to jest aż piękne. Ja przepraszam, że czasem myszkę zostawiam na przykład gdzieś tam na ekranie. Mam nadzieję, że ona nie przeszkadza wam za bardzo. Jaka ta gra jest zła. Coś nam zostało? Została nam jakaś złota rybka, ale jeszcze czymś można ją połączyć. Nie wiem, z liną? Nie, z basenem no raczej się nie da. Z łuki? Czy ja właśnie znalazłem najgłupszy sposób na zabicie sąsiada? Jeśli tak, to może być interesująco. Może być naprawdę interesująco teraz. Ale zobaczmy, zobaczmy, co nasza kobieta tutaj zrobi. No ona nie, nie spieszy się, jak widać, za bardzo. Nie, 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 nie ma jakiegoś ultra niesamowitego, nie ma jakiejś ultra niesamowitej potrzeby, żeby...
Żeby tutaj się pospieszyć do, do naszego, naszego gościa i go uratować. Okej, trzy strzały wywalone. I co teraz pójdzie po tą, po tą rybę? Tak. Eee... Pomimo to, że jak, jest tak prze-, jak ta ryba jest w ten sposób przebita, no to ona nie może już spuchnąć. A, bo to ona jest trująca i chodziło o to, żeby zatruć strzałę. Zwracam szacunek twórcom. Myślałem, że po prostu mu ją strzelimy prosto w usta i ona tam się rozedmie i mu roz-, wysadzi usta, ale spoko, okej. To było bardzo interesujące, jeśli mam być szczery. Dobra, co jeszcze nam zostało? Jeszcze nam została lina, którą możemy użyć jako samą linę. Na pewno jeszcze mamy ten tutaj na dole niewykorzystany cały czas przedmiot, czyli nasz... Nasz... Znaczy no, nie połączyliśmy z tego, tego z niczym, w sensie tej maszyny do strzelania piłkami tenisowymi. Więc pewnie do czegoś jeszcze nam się na pewno przyda. No i do naszego Ferrari oczywiście przypinamy. Yy, znaczy, no, powiedziałbym, że to jest Bugatti bardziej, ale nieważne. Yy, naszego Ferrari przypinamy sąsiada i jedziemy. Dwie minuty później. Panie, tak sobie ubrudzić Ferrari. Znaczy, no dobra, to jest Lambo, tak? Chodziło mi Bugatti, no. Bugatti, Lambo, no w każdym razie coś tego typu, tak? Coś na pewno drogiego. Ale nie ma wgniecenia, więc jest dobrze. O Jezu, jakie, jakie to jest złe. Jakie... Nie wiem, dlaczego mi się morda cieszy przy tej grze. To jest takie zło. dziewięć na trzynaście, okej. E, co mamy? No, chyba z piłkami golfowymi to jest najbardziej oczywiste. Kij golfowy z piłkami golfowymi. Zobaczmy. Mamy jeszcze, brakuje nam w ogóle tylko czterech zakończeń, więc jest dobrze. Znaczy teraz nam będzie brakowało chyba trzech, tak? Bo mamy dziewięć zrobionych, więc będzie nam brakowało trzech. Jeszcze na pewno mamy benzynę tutaj do użycia. Mamy jeszcze na pewno laser, mamy jeszcze na pewno do użycia nasz yy, kij. No i chyba to będzie, to będzie wszystko, tak mi się wydaje. Znaczy no nie no, jest jeszcze, jest jeszcze ta, yy, ta maszyna do tenisa, ale no cóż. O, to jest znowu trzeba trafić idealnie. Okej, udało nam się. Czy on dostał prosto w tyłek? O Jezu, jakie zło. O, trzeba jeszcze raz trafić, okej. Okej. Jajka.
To było złe. To było bardzo złe. Jakie to jest zło! Tak się nie robi. Tak się nie robi, twórcy gier. Jakie to było złe, o Boże, dobra. O, mamy paliwe, paliwo, e, kanister z paliwem, a jeszcze możemy to połączyć? No, raczej z, nik z, nic z niczym takim specjalnie tutaj inteligentnym. Właśnie, siekier, a nie, siekier nie możemy połączyć z niczym. E, hmm, paliwo. Nie mam pojęcia, z czym, z czym mogę je połączyć do końca. Więc pewnie będę bardzo improwizował. Myślę o laserze, ale nie wiem, czy to będzie, czy to będzie miało aż taki sens. Teraz spróbujmy, może się da podpalić las, laserem? O, o! Ma, a maszyna też nam wskoczyła do tego. Czyli maszynę z tym trzeba było połączyć. Okej, no to już mamy kolejne, kolejne rozwiązanie, moi drodzy. O, podpalimy piłki i będziemy w niego strzelali. Okej. A nie, bo mieliśmy zapalniczkę, ja myślałem, że mamy laser po prostu. Okej, w, w kieszeni. O, to ja źle zrozumiałem to wszystko. No, chyba sąsiad trochę oberwał. No i czy to już jest wszystko? Nie, jeszcze nie. Oj, ej, nie mogę celować. Oj, dobra. Okej, przez chwilę nie mogłem celować, ale sąsiad spłonął. Okej, no, takie sobie zakończenie, powiedzmy. Niespecjalnie inte- znaczy interesujące. Dobra, ale skoro to już zostało załatwione, co jeszcze mamy? Jeszcze mamy cały czas samą jakby zapalniczkę. Czy samej zapalniczki możemy użyć? Chyba nie, a w ogóle można było tam usunąć ten przedmiot, okej, to nieważne. E, to kij golfowy z... E, przepraszam, kij baseballowy z piłką do, do baseballa, no chyba bardzo oczywista, oczywiste połączenie. I znowu nasza kobieta wchodzi do gry. Ona będzie rzucała, czy ona będzie... Tak, ona będzie rzucała. No cóż. O Jezu, i ta muzyka z, z bodajże jest z Wimbledonu? Tak, chyba tak. Przepraszam, jeśli się pomyliłem teraz. O, znowu trzeba dobrze trafić. Oj, nie trafiłem! Najgorzej! Dobra, to czekajcie, wiecie co? W takim razie, skoro nie trafiłem, trzeba to powtórzyć szybciutko. Eee, cyk, cyk, obie rzeczy bierzemy. No niestety, jak teraz bym pominął, to oczywiście pomija nam się również i minigierka, co troszkę boli, tutaj by się przydało, żeby to twórcy zorganizowali tak, żeby nam to pomijało do minigierki samej w sobie. Czyli do tego, do tego momentu, gdzie ja już rzeczywiście uderzałem piłeczkę. Ale spoko, i tak jest, i tak jest nieźle. trzydzieści parę minut pewnie z tego filmu wyjdzie, a myślałem, że będzie szybciej. Dobra, moi drodzy, jeszcze raz spróbujmy. Udało się tym razem. Powiem wam, co mnie boli, to to, że tej twórcy troszkę, w mojej opinii, źle zorganizowali kwestię... Oj, a ta piłka aż przeleciała i jeszcze raz ją trzeba trafić, okej. Trafiliśmy, okej, pięknie, udało się. Że twórcy troszkę źle zorganizowali to, ponieważ moim zdaniem skip powinien przenosić nas do, do minigierki.
I dopiero przy minigierce można było znowu przeskipować albo, albo właśnie tą minigierkę zrobić, bo czasem te animacje są, są troszkę za długie. Ale dobrze, idziemy dalej. Sąsiad po raz kolejny załatwiony. Ile już mamy? jedenaście załatwionych? dwanaście już mamy. O kurczę, to co nam jeszcze zostało? Co nam jeszcze, moi drodzy, zostało? To już mieliśmy, piłka była. To było. Sama zapalniczka, ale zapalniczka, no wątpię, jeśli znowu połączę ją z, z, z czymś, no to pewnie znowu wyjdzie to samo, tak? Zakładam. Tak, znowu wyjdzie to samo z, z, z tym, a jeśli połączę tylko z paliwem? Nie, trzeba, trzeba i tak ten trzeci przedmiot mieć. Hmm, no to co? Co nam jeszcze może zostać? Piłka nożna, właśnie, jeszcze nie skopaliśmy go normalną piłką. Czyli to jest chyba ostatnie, ostatnie rozwiązanie, co? Na to musiałoby wychodzić. Co, i z przewrotki go? W sensie, dlaczego ta piłka płonęła, ale zakładam, że to miał być efekt, że wow, tak? No i co dalej? O, znowu trzeba trafić, okej, to jest fajne. Trafiony. Prosto w twarz. I co dalej? Co, dobijemy go tą piłką? Prosto w usta i co? I będziemy kopali go, aż, aż mu głowa pęknie, czy coś? Nie, po prostu mu tą piłkę wepchniemy do ust. I pękła mu szczęka. To nieźle musiała być, szczerze mówiąc, ta piłka napompowana, jeśli mam być szczery. No i co? To chyba, moi drodzy, będzie w takim razie wszystko. Mamy chyba już trzynaście na trzynaście zakończeń. Tak, moi drodzy, udało nam się zakończyć grę. Spoko. Będzie więcej niby w kolejnym update'cie. Wydaje mi się, że ten update już nie wejdzie. W sensie nie będzie już więcej update'ów, ponieważ ta gra, no już trochę ma chyba. Ale moi drodzy, w takim razie mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, dać łapkę, wpaść na naszego Discorda, do czego was serdecznie zachęcam. Zostać moimi, moimi patronami na Patronite, gdyż każda złotówka liczy się do rozwoju kanału i pozwala mi kupować nowe gry na kanał, bądź po prostu pozwala mi ona tworzyć, yy, pozwala mi te, pozwala mi te pieniądze tworzyć kolejne filmy właśnie na kanał. A tymczasem będę się już z wami żegnał. Do zobaczenia już za tydzień i na razie.